Poczekaj, poczekaj, daj się zastanowić.
Czekaj, czekaj. No ale ja stoję.
Dobra.
3, 2, 1, go!
Nie!
U nas jest to bardziej niż pewne po prostu.
Krzysiek jak z moim tatą sobie zaczną żartować, no to może być tak, no.
No tak jest, no co?
My wnosimy protest.
Proszę.
Nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie.
W takim razie sprawdzę! W takim razie, żebyśmy tak dopełnili każdą odpowiedź, no to jak to jest u was, Wika? Jak to jest?
No ja też po prostu jak zawsze sobie pożartuję z ich tatą. Po prostu też
Nie, z mamą.
Raczej z naszą...
mamą.
No, on dzwoni sobie do naszej mamy i gada z nią.
No, ty podrywasz naszą mamę!
Kto z pary jest bardziej rozrzutny?
Wera, wiemy to,
3, 2,
nie spierdziel tego.
Wiemy to.
1, tabliczki.
Wiemy.
Jest! Tu, tu! Aj, no i znowu.
Tak jest!
Jak kulą w płot.
Nie?
Poczekajcie, poczekajcie, chcemy zacząć tutaj od Wery, od Jutka, bo jak ona tylko słyszała pytanie, to widziałem uśmiech na jej twarzy. Z czego on wynikał?
No bo Krzysiek wydaje po prostu pieniądze na prawo i lewo i na głupoty i jemu zabrakło...
Ostatnie głupoty Krzyśka, na co wydał?
Raz wydałem 6 zł na temu.
Zamówił z 30 par butów na Zalando i mu zabrakło 100 dni na zwrot tego towaru.
Nie 30 par.
I teraz mamy 30 par niechcianych butów.